Cisza, ludzie, nagranie leci. No cześć. Hej, hej, witam wszystkich. Tutaj Ninecats z tej strony i kontynuujemy drugi etap w grze Mark of the Ninja. Jesteśmy mniej więcej w połowie. A co ja pierdolę? Nawet nie wiem, czy w połowie. Po prostu jesteśmy gdzieś tam w trakcie drugiego etapu. Okej. Włączamy stoper, przystępujemy do akcji. Będziemy teraz docierać chyba do tego wysokiego budynku, do tej wieży, w której mamy kogoś zabić chyba. A, chyba mogę spaść tutaj na dół, nie wygląda tutaj to specjalnie niebezpiecznie. Tutaj nie muszę iść. Dobra, idziemy. Jest pierwszy nieborak, któremu muszę umknąć, ale zrobię to dołem. Przechodząc pod nim, mógłbym go teraz pięknie zaciukać, wyskakując do góry. Ale pamiętajcie, nie o to chodzi, by tu zabijać. Na czym się już wielokrotnie zdążyłem tutaj złapać. Jakby to zrobić? Spróbujemy tak, klasycznie, prawda?
I think I heard something. What is that? Hey!
A, nakrył mnie już. Co za daremnik. Spróbujemy jeszcze raz chyba, ale bo już jestem detected tak naprawdę. Czekajcie, przykleję się tutaj do ściany. No nic. No nie wiem, sam nie wiem co robić, bo no trudno, nie będę tego powtarzał przecież, co nie? Tu mogę iść górą, ale na górze jest jakiś koleś, to nie, spróbujmy dołem. Dalej mnie to zrobiłem, no cóż. Schowam się teraz. Z niespodzianki. No chodź tutaj do mnie. Chociaż też to z dupy zrobiłem, można to było inaczej już widzę zrobić.
Weird that the light went out.
A musisz bliżej podejść. No taką metodą. A, ten po cichu poszedł. Wykrwawi się na śmierć. Dobra, ale też to chciałem inaczej zrobić. Znaczy, no trudno, nie mogę tak. Zastanawiałem się nad... Ukryty? Nie, ja jestem ukryty, on nie. Zastanawiałem się nad... O, tutaj jakiś bonusik leży. Zastanawiałem się, pozwólcie mi wreszcie dokończyć. Zastanawiałem się nad tym właśnie, czy nie powtórzyć tego etapu, od tego checkpointa, dlatego że zostałem wykryty i nie wiem, czy to jakoś nie wpłynie negatywnie na ocenę moich poczynań, no ale trudno. Jakieś tam punkty pewnie stracę na tym. No ale nie łudźmy się, że tutaj to przejdę na jakichś rewelacyjnych wynikach. Okej, hop na górę. Idę w dobrym kierunku, tylko do góry muszę się wspinać. Hop na górę. Co tu jest na dole? Zeskoczę sobie jeszcze zobaczyć. Na dole tutaj coś jest w ogóle? O, można i tędy, patrzcie.
Można i tędy iść. Co tu, jakieś cele, żebym tak nie pominął czegoś takiego ważnego, co mogę zyskać na tym wielce, bo to właśnie te punkty różne tutaj zdobywam, dzięki którym można robić upgrade'y, czyli sobie różne pomocne rzeczy wykupywać. I zapewne tak podejrzewam, że im więcej tych punktów się zdobędzie, tym potem łatwiej w życiu się tutaj ma. A nie chciałbym mieć jakoś strasznie pod górkę. Dobrze idę, dobrze idę. Hop, fajnie się podciąga, pięknie się podciąga. Czego to jest cień? Jakiś orła cień. Ale mnie myknęła sprytna babka. Może tam coś będzie w drugą stronę, zobaczmy. No nie ma, dobra, okej. Więc taką metodą to obszedłem i tyle. Hop, prosto do tej... Kurwa, dobrze, że nie spadłem. Checkpoincik będzie tutaj zaraz? Checkpoincik. Tak. Dobra, okej, spoko.
Hessian's troops are scouring the grounds, but we can sail right over them. Meet me on the roof.
Powiem wam, że zdaję sobie z tego sprawę, że ta gra jest ciężka do przedstawienia i być może ja tego nie potrafię przedstawić jej wszystkich zalet, natomiast gra się w nią kurewsko fajnie. O fuck.
To keep from overloading the grid, we gotta turn the power back on one floor at a time. I'm turning the power for the 15th floor back on.
Być może brakuje mi jeszcze doświadczenia w nagrywaniu komentarzy do takich gier, do takich skradanek, bo to jest w sumie pierwsza taka skradanka, którą nagrywam. I pewnie dlatego może nie wychodzi to zbyt idealnie, ale gra jest na pewno warta sprawdzenia, żebyście rzucili na nią okiem, bo jest w niej dużo więcej głębi niż to na pierwszy rzut oka wygląda. Zabić? Chyba zabiję, co nie? Cicho było, moim zdaniem cicho. Imperfect. Kurczę. Dobra. Szczególnie urokliwe jest właśnie tutaj to, na ile metod można wszystko robić. Kurczę, zauważy trupa, czy nie? Czekajcie, idzie. Następny. Ale jaki, patrzcie, jaki zaczęły, jaki wnerwiony. Co tutaj jest? Zginiesz, bracie. A, ten już był po cicho, moim zdaniem. Silent. Dobra, odwleczmy ich tutaj. Okej. Zgasimy światło. Mogłem to światło wcześniej zgasić, ale trudno. Trzeba uważać, żeby sobie za wcześnie tych lampek nie pogasić, które potem są na przykład potrzebne. Tutaj mogę wskoczyć na górę. Co mi to da? Tutaj nic mi to nie da, to dobra, okej. Dobra, spozioramy. Na razie nikogo nie ma. O kurde, o fuck, what the fuck. Nie ma mnie, nie ma mnie, kolego. Nie ma mnie. O, rozpłynąłem się w powietrzu, trudno. <laughs> Piękne to jest. Piękne, strasznie mi się to podoba.
Widzicie, już zapadł w taką nieświadomość błogą i poszedł. A ja sobie tu myknę do góry. Uratowałem się trochę. Na górze też takie bąbelki się pojawiają i wtedy wiemy, że na górze jest jakaś żywa istota, która się porusza i chodzi. No pięknie. Mogłem sobie wykupić taką umiejętność, że mógłbym go teraz właśnie w dół ściągnąć czy coś, ale głupi uznałem, że bardziej efekciarskie będzie zabijać z góry, wisząc. A właśnie teraz by mi się to przydało, gdybym mógł go pacnąć z dołu. Ten tutaj patrzy i ten tutaj idzie. Wyskoczę, jak on wyjdzie i ubije dziada. Albo spróbuję po prostu gdzieś zmykać.
Turning the power for 16 back on.
Nie tutaj do fucka pana!
Over there.
Dobra, tu mnie nie zauważą pewnie.
Where is he?
Uff. No where is he? I don't know. <laughs> Patrzy dobrze, ale nic z tego nie będzie. Tu jest jakieś przejście na górze. Mógłbym go teraz zabić łatwo, ale nie.
There's nothing here.
Chcę zamknąć te drzwi. O, po cichutku. Tylko wiecie co? Tylko że chodzi o to, że ja w złym miejscu <laughs> jestem i muszę się tam jednak dostać. Otworzę te drzwi? A, otwarłeś, bracie, to jest trudno. Dobra.
Lost him. We'll report if I regain contact.
Ale dupa. Myślałem, że nie otwiera tych drzwi, a otwiera. Ale gdzie ja mam tutaj iść, słuchajcie?
Where is he?
Trochę mnie tutaj to skonfundowało.
I'm sure there's nothing here.
Kogo mam tu zabić? Dobra, spójrzmy na dół. Tam chyba. Tam? Coś nie bardzo w to wierzę, ale... Jezus, już mnie w dwóch ścigają. Zrobię tak. Nie tak zrobię, bo się tu... O, no nie mogę tutaj... Słuchajcie, ogarnąć klawiszologii. A, bo trudno, no dobra, okej. No ruszcie dupska. O, teraz.
What is that? Hey!
Idź tam, idź tam, idź tam.
Who's shooting?
Zauważył mnie. Ło, co za niespodzianka. Zabił mnie przez wentylator. Nawet logiczne w sumie. Dobra, jeszcze raz. Wyjdę i schowam się.
Turning the power for 16 back on.
Okej. Pasowałoby mi tutaj...
I heard something.
Ja wiem, czego nie używam. Nie używam tego czegoś, co wydaje głos.
Light.
Okej, ale udało się po cichu przemknąć. Tu chyba nie wchodzą, prawda? Tu nie wchodzą. Dobra, jest tutaj znowu jakiś koleś. Nie wchodź tutaj, proszę cię. No wiedziałem, stary, wiedziałem, stary. Obyś tutaj zginął.
There is someone there. Hey, I got it.
Ja pierniczę, ale masakra.
Nie, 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 pomyliły mi się, pomyliły mi się, fuck, co tu się dzieje, ludzie? Puść, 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 czekajcie. Ale masakra. Ale masakra, patrzcie, zaraz zginę. Dwóch na jednego, nie wierzę, żebym to pokonał. Wbrew wszelkim zasadom. Ale jazda, zginąłem. No niewiele mi brakło, żeby to przejść, cholera. Trudny moment. Trudny moment, dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Turning the power for 16 back on.
Tutaj, hop. Wiem, jak to zrobię. Teraz przełączę się na ten noisemaker, ale chcę, żeby ten też to słyszał. To tutaj gdzieś, prawda? O, tu gdzieś. Tak.
I think I heard something.
No idź tam, idź tam, idź tam, idź tam, idź tam. Okej.
There's something coming from over here.
Okej. Teraz wiem, że ten tutaj wejdzie. Dobra, już to znam. Wielce szkoda. I musi zginąć. Wejdzie, nie wejdzie? Wejdzie. Aaaa. Kurde, znowu to samo. Dobra, nie mogę stąd wypuścić, słuchajcie. Giń. Okej. Zamkniemy drzwi za sobą. Nie tak, nie tak. Strasznie zamotany tu jestem, no naprawdę strasznie, ale okej, dobra. Liczę, że zostaną sobie tutaj już w tej komórce. Mogę to skasować tego? Co jest? Chcę ciemność. Nie ma tu nikogo? Dobra, okej, spoko. Sakramencko ciche metody mam, prawda, pracy. O, tu coś jest. Mały bonusik, no chociaż tyle dobrze. No tak, no już mam skreślone to, żebym dostał się do wieży, będąc niezauważonym. Oczywiście, w moim stylu. No trudno.
You're almost there. But so is the repair crew. Keep moving.
I tak dobrze, że to nie jest jakiś poziom. Tu nie ma wyboru poziomu trudności na razie w ogóle, to jest raz, ale dobrze, że nie jest to jakiś hardcore typu, że zostanę zauważony, dupa od nowa powtarzamy, bo bym to w nieskończoność tutaj robił. Czekajcie, jak to tutaj rozegrać? Spójrzmy przez to. Dwóch przeciwników.
18th floor, power's almost back on.
Dwóch przeciwników. Spróbujemy chyba od dołu, co nie? Znaczy od dołu z drugiej strony spróbujemy. Strasznie żałuję, że nie mam teraz tej umiejętności, która pozwala zabijać mnie od dołu. No naprawdę bym wykończył tutaj połowę. Alarm. Tu jest ciężko, nie powiem. Tu nie będzie łatwo. Kurwa, czekajcie, dam radę strzelić w górę, tak?
Huh? I hear something? Go check that out, will you?
Idźcie tam, idźcie tam, no, ale oboje ruszcie dupska.
This light shouldn't be out.
No super, naprawdę mi to dużo dało. No w ogóle nie mogę nigdzie strzelić do tych miejsc.
Dobra, nie, stąd nic nie wymyślę tutaj.
No one. Let's move on.
Idą jakoś? Nie, oni tu stoją zupełnie. Straszna dupa. Nie! Tak. Dobra, okej. Jak ja przeszedłem wcześniej ten alarm, że go nie zauważyłem nawet. Dobra. Uff. Nie mam bladego pojęcia, co mam robić tutaj.
Hey, guys!
A pieprzyć, teraz mogę z nimi walczyć już na luzaka. O tak, jasne. Powalczyłem, super. Naprawdę super, gratulacje. Gratulacje. Ale kurewsko trudno. Czemu ja nie mam pomysłu, jak to przejść?
18th floor, power's almost back on.
Hey, it's in my sights!
Ja pierniczę.
ID.
Debil. <laughs> Dobra, debil ze mnie. To było głupie.
18th floor, power's almost back on.
W nic co chcę nie mogę strzelić tutaj. Nie wiem, czy to coś w ogóle da.
What is that noise?
Oni nie chcą się w ogóle ruszyć tam w tamtą stronę.
Go check that out, will you? Jeez, how many people does it take to fix a light bulb?
Po prostu stoją tutaj masakrycznie. Idę spróbować z drugiej strony. Strasznie mnie tutaj denerwuje to miejsce już, bo czuję się taki nieporadny. Muszę tutaj coś wymyślić z tej strony ewidentnie.
I got a visual on the target.
Jezus, alarm, wszystko. Zabiję ich i tyle. Hehe, jeden leży, martwy nie leży. Fuck. Wstyd mi.
18th floor, power's almost back on.
Hey, it's a ninja!
Kurwa mać. Nie ma mnie. Haha. Fuck, znaleźli mnie, patrzcie. Ale jaja. <laughs> Myślałem, że to tak naiwnie się schowam przed nimi.
18th floor, power's almost back on.
Wiecie co, może tu jest gdzieś jakiś wyłącznik tego alarmu, albo ja coś ominąłem. Ten alarm tutaj mi strasznie bruździ. O, teraz na przykład nie jest włączony ten alarm. Prawda? Ciekawe. Aha, już jest włączony, dobra. Ja wiem, tutaj go oni włączają i wyłączają ci strażnicy, prawda? Jak on tutaj przyjdzie, to on go wyłączy, tak? Tak czy nie? A dupa tam, tak.
On się po prostu włącza sam. Czekajcie. Tutaj nigdzie nie ma gdzie skoczyć, nie ma.
Huh? Hey! Oh shit, it's him!
Dobra, muszę ich tak zabić, nie będę dumał. Jep. Trudno, sami tego chcieli. Włączył się alarm, ale to nic. Okej. Smykaj, smykaj. Nie tak, tak, dobra. No to było beznadziejnie rozegrane. O ja pierdolę, co ja wyprawiam. Zagubiłem się zupełnie. Dobra, spadam stąd, bo wstyd. Dobra, idziemy do góry. Wstyd, jak to rozegrałem. W ogóle nie powinni mi tego zaliczyć, bo było dramatycznie. Okej, mamy następny właś tutaj.
You're almost at the roof.
Przyspieszamy trochę. Jest tutaj jakiś przeciwnik. Dwóch.
Turning the power back on for 19.
Dwójka. Zrobimy to tak. Bang. No co? Nic się tu nie ruszyło? Tego to nie ruszyło w ogóle. O, teraz, teraz.
What?
Idźcie tam oboje, proszę was. Chociaż tyle dobrego zróbcie.
I know I heard something from over here.
Nie, to tak nie działa. Przykro mi.
Hey! Where is someone?
Kurde. Wyjątkowo, wyjątkowo marnie mi teraz idzie, ale trudno, jeszcze raz spróbujemy.
Turning the power back on for 19.
That could be him.
Spadam, spadam, spadam.
I think someone's down.
Nic mi nie zrobisz, stary, tutaj. Znajdziesz sobie tego trupka, ale nic nie zrobisz.
We lost a man. Hey, come out here.
Alarm raised? Aha, podniósł alarm, dobra, odczekam. Chyba tutaj nie wkroczy do akcji przez ten kanał. Body found, body found, już body nie.
I hear him.
Giń. Uff, ja pierdolę, ja mam... O kurde.
Damn it, we're too late.
No, zabijanie tutaj ma zdrowe konsekwencje, naprawdę. Mam nadzieję, że mnie tu nie znajdzie na dole.
I dobra, następny. Puf, rzeź straszna tutaj robię. No ale dobra, okej. Bywa. Ponoszę tutaj konsekwencje tego zabijania straszne, bo... I ja pierniczę, co ja robię. <laughs> Słuchajcie, naprawdę zabawnie rozwiązuję tutaj tą grę. Patrzcie, co się dzieje, nie mogę tam na górę się dostać do niego. No, zabij dziada. Dobij, dobij, dobij. Dobra. Ja zabiłem 4 pod rząd, a nie chciałem ani jednego. Błyskotliwy ze mnie gracz. Dobra. Do góry mamy iść, tak? Do góry. To hop tutaj. Hop tutaj, hop tutaj, hop tutaj. Hop, dobra. Hop. Dobra, to było pięknie rozegrane. Trup ścielił się gęsto. Mimo że nie powinien nikt zginąć. Co jest grane? Jeszcze gdzieś mam się tutaj dostać? Czekajcie, nie mam... Nie, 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 dotarłem gdzieś.
We made it into the complex.
A, dotarliśmy.
This way.
Okej, czyli dotarłem tam, gdzie miałem. Tak, dotarłem na szczyt tego budynku. Czekajcie, to były oceny, nie wiem za co, ale patrzcie, patrzcie. 1000 punktów, 10 tysięcy punktów, okej, spoko. Jakiś bonus za bycie nieodkrytym, bonus, no tutaj to się nie udało, nie podnieść alarmu, nikogo nie zabić, to już się wyjątkowo nie udało, bo tutaj rozliczne trupy padły. Jedno tylko takie dodatkowe zadanie wykonałem. Zniszczyłem 20 lamp, bo to było proste jak nic. Ha, ale jaja. <laughs> Przeszedłem to, ale powiem wam, że no nie ma się czym chwalić za bardzo chyba w sposobie tego przejścia. Myślę, że następne etapy może mi ciężko być takimi metodami rozgrywać. Ale zobaczymy, nie mówmy hop, może też tak na brutala można iść. Okej, cześć, trzymajcie się do następnego odcinka. Hej, hej, pa.